Cześć wszystkim i witajcie. W tym filmie pokażę, jak naprawić problem, gdy jedna słuchawka nie działa w Twoich słuchawkach Redmi Buds trzy Pro. Musisz zacząć od umieszczenia słuchawek w etui ładującym, a następnie zamknąć etui. Teraz nie powinniśmy być połączeni, a potem otwórz etui. Teraz się łączą, więc sprawdź to. Może to Ci pomoże, ale jeśli nie, powinniśmy zrobić twardy reset. Aby przeprowadzić twardy reset, upewnij się, że etui jest otwarte, a Twoje słuchawki są w etui. Teraz przytrzymaj przycisk funkcyjny przez co najmniej dziesięć sekund. Zaczynamy. Kliknij ikonę info lub ustawień. Jeśli masz Androida, zapomnij o tym urządzeniu. Jeśli masz Androida, nie zapomnij też kliknąć sparuj nowe urządzenie, a potem kliknij na swoje słuchawki na liście urządzeń. Zrobiliśmy to. Dziękuję za obejrzenie filmu. Jeśli to było pomocne, rozważ subskrypcję kanału i zostaw lajka pod filmem. To dla nas naprawdę ważne. Do zobaczenia później.